Stoję na dopiero co zmodernizowanym moście w ciągu drogi krajowej w Ścinawie. Piękny, historyczny, ponad stuletni obiekt, również zmodernizowany dzięki wcześniejszym zabiegom władz gminy Ścinawa. Ale w tle to, co istotne z punktu widzenia rozwoju gminy, budująca się przystań miejska w Ścinawie, o której wspominałem już wcześniej. Koszt tego obiektu to 30 milionów złotych. Ogromna większość środków pochodzi z budżetu Unii Europejskiej. To również skutek zabiegów pracowników gminy. To też element, mówię o przystani, szerszego projektu realizowanego przez Stowarzyszenie Rzeczpospolita Samorządna, Stowarzyszenie Jednostek Samorządu Terytorialnego. Projekt, którego wraz z burmistrzem Ścinawy byliśmy inicjatorami, a mianowicie budowy przystani nadodrzańskich, które powstają właśnie nie tylko w Ścinawie, ale również w Dziewinie, kilka kilometrów stąd, również w gminie Ścinawa. Kolejna w Lubiążu, koło zespołu pocysterskiego, wyjątkowego waloru historycznego całego Dolnego Śląska, ale właściwie i kraju. No i kolejna w Brzegu Dolnym, która również do końca roku ma być zrealizowana. To tworzy ciąg przystani na odcinku, który do tej pory tych obiektów nie posiadał, co umożliwi uruchomienie ruchu turystycznego, rekreacyjnego. Mamy nadzieję, że to ożywi samą gminę, miasto, stworzy warunki do tego, aby przyjeżdżali tu ludzie, zostawiali pieniądze.